Cześć, witajcie moi kochani widzowie w teście serwera 0.8.4.
Ciekawe, czy znajdziesz, żeby na ósemki trafić tylko.
Jestem z przypadkowo poznanymi ludźmi, graczami w randomie.
O.
Testujemy brytyjskie TDki i postaram się wam na jak najwięcej opowiedzieć o tych nowych Brytolach. Mogę wam powiedzieć, że już trochę pograłem.
Jaką kraka z tego.
Zakupiłem sobie 8, 9, 10 tier. Wszystkim już trochę pograłem oraz pokażę wam jeszcze nowego TDK promo, tego premiowego.
Andy jesteś?
Tak jestem. Jak widzicie, dla sprawdzenia posiadam 5 zwykłych pocisków pancernych oraz 55 pocisków złotych. Penetrację już pokazuję. I z paczki modów, które mam na poprzednim, na 18 odcinku terapii czołgowej, mogę powiedzieć, że sporo modyfikacji nie działa.
Помните, проигранные сражения часто начинались с удачных выстрелов.
Czołg ten, AT-15, jest niesamowitym czołgiem na ósemki. Wiecie dlaczego? Ponieważ on zarówno na pierwszą linię się nadaje, jak i do obrony. Głównie dlatego, że sam pancerz ma ponad 220 mm.
4 sekundy przeładunku, nawet nieźle.
Tak, tak jak kolega mówi, 4 sekundy przeładowania czas. I nie ma żadnych dodatków jak skrzynka coli czy coś ten deseń. Sam dosyłacz. <clears throat> Działo jest szybkostrzelne. Nawet w miarę celne. Nie powiedziałbym, że bardzo celne, bo nie jest. Ale naprawdę bardzo często celuje dokładnie tam, gdzie trafi. Źle. Dokładnie trafia tam, gdzie celuje. Chyba będę musiał rozpiździć ten budynek. Bum. Pięknie. Ja się pewnie świecę, jak nie mam. Jeszcze dwa pociski zwykłe. Panie, panie. Ajajaj. Dziękuję. Dzięki za ten budynek.
Spoko.
Panowie, co sądzicie o tych nowych TDK-ach brytyjskich?
Musimy.
Taki wywiad środowiskowy przeprowadzę.
Powiem szczerze, tylko tym dziesiątką tą grałem, bo nie interesowało mnie te mniejsze, nie? Ale pancerz jest najgorszy, kuleje najbardziej.
Tak, zgadzam się. Na wieży.
Dział ma fajny, bo jak trafisz z tego za złoto, to potrafi wejść za 2000 nawet.
Гусеница восстановлена, можно ехать.
Zgadza się.
Grałem, widziałem to.
Ale reszta niestety kuleje.
Niestety nie zrobiłem screenshota.
Prędkość jest nawet nawet. Mobilność też, ale pancerz.
Pokazałbym wam screenshota, ale go nie zrobiłem, kiedy na jak ta mapa się nazywa?
Taki, żeby tylko strzelić i się schować.
Urwisko? Ta mapa nazywa się chyba Urwisko.
Nie wiem, czy na kolodówkach by się coś sprawdziło to.
Gdzie? Strzeliłem w Mausa
No, coś jedzie eską.
i weszło za 1918 ze złota. Tam niestety nikogo nie ma. Trzeba się przestawić troszkę. Premiowy Tedek, siódemka. Jadę na drugą stronę mapy, dlatego że tutaj mam wrażenie, że nie poradzę sobie we dwóch tym Tedekiem i KW4.
Ja pojedę tutaj pod górkę, bo widzę, że się nie ruszy.
3. Chcę wam powiedzieć, że Tedek, którym teraz jadę, strasznie mi się spodobał. Głównie dlatego, że sam sobie mam pancerz te 200 parę. To kąt działa jest tak duży, że sami możemy skontować siebie i pomóc sobie, zwiększając tym samym pancerz efektywny, czy jak to się tam nazywa. Pokaż dzioba.
O, ale dupę ma.
Ze złota to sobie mogę strzelać. No, pokaż dzioba. Widzieliście? 258 ze złota i rykoszet. Na włazie. Aj! Dawaj, dawaj. Pudło. Bum. Weszło. Mam tutaj coś. Aha, meda. To jest ósemka. Wow. Fuksiarski to był strzał. No, to są jakieś żarty. Naprawdę, ból głowy przyprawia czasami ten system losowania damage'u. No może nie czasami, bo mnie to zawsze. Kiedy takie sytuacje to są normą już. Dziękuję. On też. O! Sądziłem, że we włas mnie przebił, ale nie trafił we włas czysto. To teraz liczę na to, że szybciej przeładowuję i spróbuję gościa skończyć.
Ty jak tam na bazie?
Spokojnie.
Niższy tierem. Więc po prostu sobie jedno działo mniej zrobię. Widzicie, widzicie? Wystarczy lekko się skontować, a działo pozwala nam na to. Tak, wiem, panie. Próbujesz ze wszystkich sił. W ogóle tutaj ma zbiornik paliwa. Gdzie uciekasz? Myślisz, że ci pozwolę? Nie zasłaniaj! Jejku. Oni czasami nie rozumieją, że się non stop punktuje takich ludzi. Aj. Super Pershing wiem, gdzie strzelać. Zawsze po bokach wieży ma te wypustki, które mają dziury, że tak to nazwę. Te osłony mają dziury na bokach wieży. Jeszcze Ferbek gdzieś został. Na ślepo. Gąski, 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 gąski. Oształ. O to chodziło. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Troszkę ponad 4 sekundy. Aha, i mam tą modyfikację, ściągnąłem sobie. Chciałem sprawdzić ją na tym teście. To jest aktualnie modyfikacja pasująca do 8.3, ale jak widzę do 8.4 też. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego TDK? Tutaj całą tą budowę, którą widzicie. Jedno trafienie zbiornik paliwa wysiada, naprawdę. Drugie trafienie płoniecie. Zawsze to się sprawdza. Sprawdziłem już 4 razy. Bardzo irytujące są skauci, ponieważ nawet jak cię tutaj was trafią w toto, płoniecie. Naprawdę. Co mogę rzec? Tutaj warto trafiać. To jest bardzo miękkie miejsce. Oraz tu, jak widzicie. Brzuszek ma bardzo mały. To jest jego zaletą. Po tej bitwie pokażę Wam dziewiątkę brytyjską. Tartoisa, czyli tłumacząc na język polski żółwik. Świetna bitwa, panowie. No to jesteśmy. Tak jak wspomniałem poprzednio, na poprzedniej bitwie, tym razem już bez plutonu. Koledzy się pożegnali ze mną. Dowiedziałem się tyle, ile mogłem. Otóż czołg Tartoise posiada te cechy, które T95 nie ma. I bardzo mnie ten TDK cieszy z tego powodu. Bardzo, naprawdę. Nie jest takim moim ulubieńcem jak ósemka, ale jednak bardzo go polubiłem.
Parametry działa. Damage 400, penetracja 269 ze zwykłego, ze złota.
Гусеница повреждена, сорвать может.
Aha, 400 damage, 352 ze złota penetracja. Trochę mnie martwi, że jadę tutaj z E50 tylko.
A jutro was jutro, dzisiaj przyjedzie, tak?
Możecie mi nie przeszkadzać teraz, akurat w tej chwili.
A czy my ci przeszkadzamy?
No.
Przeszkadzamy cię? Ja zostawiłam to. Sylwia ograniczyła.
Готов!
Bosko!
Гусеницу сбила, командир!
A za ile to jutro?
Tylko gąska.
Прошил! Командир, решай, что делать. Гусеницы исправили. Отлично, командир!
Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj! A jednak uciekł.
Да что такое?
Dobrze, złoto teraz będę walił. Naprawdę trudno tego Tartoisa przebić, jak jest skontowany.
Командир, взрывом сбила гусеницу!
Pudło.
Меткий выстрел!
Brakuje mi damage panela, bo tak przywykłem do tego strzelania, do mnie strzelania, że mi pokazuje z wykrzyknikiem nawet, że zostałem trafiony.
Вижу, попали! Гусеницы нет! Теперь мы мишень! Черт, механика ранила! Есть попадание! Исправили одну гусеницу. Вот так! Все, трогай, механик!
463 bił, brawo. Tutaj próbuję mnie objechać i niestety nie udało mi się. Dobra. I tym razem pokażę Wam dziesiątkę Brytola.
Cóż mogę powiedzieć? Na tej mapie przydałaby się luneta polowa, której nie mam.
За мной, коробки!
25,31 sekund przeładowania, bez żadnych, tak jak poprzednio, skrzynek coli czy czekolad. Sam dosyłacz i wentylacja. Super. Jeszcze lepiej. Jak widzicie, ru. Oni grają dla zabawy, tak mi się zdaje. Nie na serio. Niestety nie znam rosyjskiego, więc jeżeli ktoś z moich widzów zna, to teraz może sobie poczytać. Aha, teraz to zauważyłem. O, już trzech w plecy, ponieważ wcześniej, kiedy ściągnąłem tą modyfikację, tego nie miałem. Otóż mam modyfikację, która powoduje, że te wszystkie napisy są bez tego cienia z tyłu, pod spodem. Jest sam napis. Używałem tego i nie myślałem, a teraz jak widzę ten cień, to on tak jakoś inaczej. Znowu mnie martwi, że jestem sam na froncie. Przecież Pattona nie liczę, bo on dziewiątka w końcu, na dziesiątkach. Ale dobra, zobaczymy. Lipa. Żarówka się też przydaje w takich sytuacjach. Powiem wam, że źle został zrobiony ten TDK. On powinien trzymać się tych statystyk pozostałych TDK-ów brytyjskich, a mianowicie szybki czas przeładowania, dobra penetracja, ale mały damage, tak 400 do 500.
В яблочко!
To był burzący.
Więc proszę się nie dziwić, czemu tylko za 400. Teraz idzie złoto. A tak, zapomniałem. Burzący 1750, 92 penetracji. Pancerny złoty 1750, 275 penetracja i pancerny zwykły. Cześć Baczmat. Aha, kolejną rzeczą, którą zauważyłem w tym teście, jest to, że już nie ma smug, więc prawdopodobnie będzie koniec kontrowania czołgów. Znaczy art. Z tyłu mnie kontrują. Jeśli wiecie, co mam na myśli.
Гусеница еле держится.
Batchat, batchat, batchat. Trudno. Grając artylerią zauważyłem to właśnie. To wróćmy teraz do garażu. Opowiem wam wszystko po kolei. I na koniec zagram premiowym TD-kiem rosyjskim, który wszedł. Najpierw drzewko technologiczne. Niemcy. Została dodana nowa linia czołgów lekkich. PZ-1, PZ-1C, PZ-2G i artyleria została przesunięta na górę drzewka z tego powodu, że tu są nowe. Dalej, jak wiadomo, nowe TDki brytyjskie. Pam, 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 pam. I zostało to naprawione, że z Churchilla 1 jest przejście do AT7, a wcześniej było z Churchilla, sorry, z Churchilla 1, a wcześniej było z Churchilla 7 do AT7. To zostało naprawione. Co miałem jeszcze powiedzieć? Aha, ten rosyjski premium czołg, nie chińskie. Dobrze, tu jest SU-100Y, jak widzicie, zakupiony jest. Zmiany na mapkach. Garage. Team Training, Create Room. Pokażę wam tak z lotu ptaka. Są to mapy Step. Widzicie, trochę zmodyfikowana. Tutaj w tym miejscu skałki są szersze, ale za to bardziej płaskie, przez co arta lepiej się może wstrzelić. To samo z tej strony. Następną mapą jest wioska rybacka. To jest Fishers Bay. Sporo górek zostało dodane. Takich płaskich górek, ale jadąc szybko skautem można sobie gąski zerwać. I tutaj ten wąwóz jest wyżej. W sensie wcześniej był taki zjazd w dół, spadek, a teraz jest płasko tutaj. Tylko ta droga jest na wzniesieniu. Ensk. Ensk też został zmodyfikowany, jak widzicie. Są dodane drogi i budynki inaczej są zrobione, w sensie, że wcześniej to były wystające budynki, a teraz nawet krawężniki są miejscami. Oraz dębina. Tylko kurczę, jak ta mapa się po angielsku? Właśnie, o, Life Oaks. Jak widzicie, ta mapa też została zmodyfikowana. Odrobinkę, ale jednak jest sporo różnic terenu. Jeszcze jedna rzecz. Został dodany tutorial, czyli taki samouczek dla graczy. Jak widzicie, nie warto się wbijać, bo czas oczekiwania jest kosmiczny przy 15 tysiącach graczy na serwerze. No i chyba wszystko. Nie wiem, teraz patrzę na swój scenopis i brak smug po wystrzale. Czyli tak wspomniałem, albo to jest błąd tej aktualizacji tego drugiego testu, albo po prostu WG zapomniało to dodać. W poprzednim teście nawet z czołgów ciężkich i medów było świetnie to zrobione, że w trybie snajperskim tak fajnie było widać łuskę, jak leci z lufy. A teraz będąc artylerią, nie wiadomo, czyj pocisk należał do nas, bo nie ma smug. Po prostu strzelimy i nie wiadomo skąd boom. Dla ciekawskich. Jest to szósty tier TDK rosyjskiego na podwoziu od KW3. Troszkę mały ma kąt działa, ale nadrabia przebiciem. Ma coś koło 14 sekund czas przeładowania, nie pamiętam teraz dokładnie, zaraz sprawdzimy. I jest w miarę mobilny, jak na TDK.
Кто плохо подготовил машину, пойдет под трибунал.
13,5 sekundy. Jak widzicie, to nie jest ISU. Znacznie zwrotniejszy. 700 HP jak na siódmy tier. Myślę, że to jest troszkę mało, ale w końcu to rosyjski TDK. Pragnę zauważyć, że wszystkie rosyjskie TDK mają bardzo mało HP względem swojego tieru. Dla przykładu ISU ma 1010 HP, Ferdynand ma 1200, a T28... Ojojojojoj! Zlagowało mnie troszkę.
Celowniczy 5-2. Tu, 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 tu. Za szybko chcę to zrobić. I dlatego mi nie wychodzi. Dobra, jednego załatwili. W porządku, teraz KW. Chodź, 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 mam akurat burzący. Niech to. 400 parę. Dla zainteresowanych, dlaczego wożę burzące? Dlatego, że burzące jak przebiją, to wchodzi za sporą sumkę. Czasami powyżej 100 nawet niż ze pancernego. Więc z ciekawości po prostu to wożę. I lubię rozczarowywać przeciwników, którzy widzą taki strzał, że oho, ho, ho. Musiałem skałę trafić obok niego. No dobra, mam złoto. Zobaczymy. Trochę mnie to martwi i smuci, że po raz kolejny będę musiał oprócz filmu z kolejnym odcinkiem terapii czołgowej uploadować także paczki modyfikacji, ale tym razem postaram się podzielić te paczki, żeby nie była cała kompletna. Wiecie, ludzie proszą mnie o same celowniki, a nie chcą ściągać 650 mega całej paczki. Co zostało? TOG 2. Ile masz? Nie dam rady na strzał. Taka mała skałka jak mnie zmuliła. Przykre. Dawaj, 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 dawaj. Będziesz mój, będziesz mój. Zasłonię. A, jestem chamski. O, ale się skupia. Piątka brytyjska. Jak mnie mam, też ma spory pancerz z przodu. Jak wszystkie. Bierz go, bierz go, bierz go! Haha, super. Chyba to już mówiłem. Więc teraz tego nie powiem.
No dobra, powiem. Mając gracza EU w swojej drużynie, macie większe szanse na zwycięstwo niż mając samych RU w drużynie. Cześć, Kumel. Mam jeszcze 2 sekundy zdążę skupić. Dziękuję, że się nie ruszałeś, Kumelku. Pewnie dlatego, że nie posiadasz jeszcze żarówki. A, chciałem się wam pochwalić. Wczoraj gwiazdki razy 5 robiłem. Na premce kupiłem sobie na 24 godziny premki za SMS-a. I powiem wam, dwie bitwy Tigerem drugim i 16 tysięcy expa do przodu. Pierwsza gwiazdka poszła prawie za 10 tysięcy, a druga gwiazdka za 6,5. No to jestem coraz bliżej 7,5. Tak samo z minimyszem, tam mam jakieś 80 tysięcy do Mausa, ale przez te gwiazdki razy 5 strasznie wyprzedziłem stosunek minimysza do Tigera 2. Ja se pokapuję, może nawet zjadę, bo jak wiadomo, ja traktuję grę na teście poważnie, tak jak oni, że hura, zanarnie. Oczywiście żartuję. Tak w ogóle jest dziura? Jest. Tutaj jest celowniczy. Więc spodziewam się, że gdzieś z tyłu albo z drugiej strony będzie dowódca. No, panowie. Dziękuję. Będzie okupant? Tak jest, okupant. 80 punktów wybite. Nie ma okupanta. Dla sprawdzenia. No ale wysoko byłem. Tak więc to było na tyle w tym odcinku z test serwera. Widzimy się w terapii czołgowej za mniej więcej tydzień, może dwa, jak wejdzie już aktualizacja 8.4 w życie. Życzę wszystkim wielu udanych bitew i powodzenia w przyszłości. Trzymajcie się i cześć!